Serio, było bardzo fajnie i szczerze wam powiem, że mega dobrze się czułam i porozmawiałam sobie ze wszystkimi, także no ja się cieszyłam ogólnie. Nie mam ulubionego, dlatego że ja nie siedzę, nie siedziałam przynajmniej na TikToku, a jeśli siedzę, to na pewno nie na polskim. I nie mam, nie mam takiej osoby. Lubię takie <laughs> estetyczne, takie ładne, kiedyś wam może pokażę. Wcześniej jak było więcej czasu, to graliśmy, a teraz właśnie go nie ma, także nie gramy i to <laughs> tak wygląda. Wow, mega! W sensie co, wiecie, nic złego, nic złego, można sobie czasem tak powiedzieć. <laughs> Nie to, że planuję, ale mam taki nie cel, tylko taką myśl, że po prostu chciałabym sobie zrobić taki sam tatuaż albo taki jakby dopełniający, wiecie o co chodzi, z osobą bardzo ważną dla mnie, także totalnie nie. Mm-mm. Nie lubię w taki sposób się ograniczać ani określać, także nie mam ulubionego koloru, serio. Jakby kiedyś wcześniej lubiłam bardzo pomarańczowy, teraz mam w teamie fioletowy, a tak to lubię wszystkie, ja tak nie lubię wybierać, <laughs> serio.